Siema, pozdrawiamy ze spotkania S K. Jest z nami Sa Saumata i...
Jestem! Chodź, panie Sigmajer.
Widać cię?
Widać go, widać go. Także jak widzicie, moi drodzy, Poznań to nie tylko Pyrkon w ten weekend. Ogólnie widzimy się.
Pogoda dopisuje, w Poznaniu dużo ludzi, bo jest Pyrkon.
Tak, wid widać wszędzie obwieszonych tymi, tymi plakietkami, widać cosplayerów, widać co najlepsze przy takich targach fantastyki.
Jest, bardzo lubimy Poznań. Tak, dużo Pokemonów.
Ty też, panie, byłeś wczoraj na chwilę na Pyrkonie, jak ci się podobało?
Podobało.
A co najlepsze? O, widzicie, jest świeży w fantastyce.
Brak słów, normalnie.
Normalnie brak słów. No jak widzicie, dobrze się bawimy, śmiejemy, ale cóż, fajnie się spotkać, nie mamy aż tak wielu okazji na co dzień. Jak ci się żyje w Poznaniu?
Bardzo dobrze, kocham Poznań, kocham Lech Poznań.
O, i proszę bardzo, czekamy teraz na jakieś współprace płatne. Panie prezydencie, proszę dać nam jakieś nalepki albo ewentualnie mieszkanie w Poznaniu. Bardzo się <laughs> cieszymy. Pozdrawiamy was, moi drodzy. Pyrkon wciąż trwa, się będę też odzywał.